Pan Łukasz Winiarski, działający pod pseudonimem Raz Prozak, bo prowadzi taką stronę pod tytułem Raz prozą, raz rymem walczymy z propagandowym reżimem, napisał kolejną książkę. Tak ona się prezentuje. Nosi ona tytuł L G B T Imperium Boga Tęczy. Postanowiłem ją przynieść tutaj do pana Karola. Och, szkoda, że pan Karol aktualnie nie może tej książki przeczytać. Szkoda, że nie powstała ona w czasach, kiedy on żył. Może by ją przeczytał i zmieniłby swoje nauczanie, zanim przyniosło ono tak krwawe żniwo. Mało powiedzieć, że trochę głupio wyszło. Nie jesteśmy w stanie już ożywić pana Karola, aby mógł on tę książkę przeczytać i zmienić swoją myśl filozoficzną, ale możemy robić to, co robi pan Łukasz Winiarski, czyli walczyć z owocami jego myśli filozoficznej, które po dziś zbierają żniwo. A jeżeli nie mamy dość talentu, aby pisać na ten temat książki, to przynajmniej czytajmy te autorstwa pana Łukasza Winiarskiego i przekazujmy je jak najdalej, aby zwiększyć grono osób, które są świadome wojny kulturowej, która się toczy za naszymi plecami. To jest już druga książka pana Łukasza Winiarskiego Raz Prozaka, którą polecam na swoim blogu. Proszę, weźcie sobie to do serca, to naprawdę wartościowa lektura. Róbmy co w naszych siłach, dopóki możemy. Pozdrawiam Was serdecznie. Tschüss!